Dobra, gra North and South. Nar- North and South. Nie wiem, czy ktoś gra, czy ktoś gra w tą gierkę. E, oczywiście oglądamy ostatnio nasz ulubiony kanał, czyli Pixel Goni Pixel. Zostawcie suba, lajka twórcy, żeby tworzył dalej swoje zajebiste materiały. I, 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 co miałem powiedzieć? North and South, North and South, ja grałem na Pegasusie. Nie grałem pewnie w tę wersję, bo to pewnie z jakiegoś Commodora albo z innego, z innego źródła gamingowego. A tymczasem zobaczymy, co nasz kochany twórca ma do powiedzenia. Materiał krótki, pyk. Mam nadzieję, że będzie dużo do komentowania.
Witam Was w kolejnym odcinku cyklu Pixel goni Pixel.
Siema.
Dziś zagramy w jeden z szesnastobitowych klasyków, grę North and South. Zapraszam serdecznie.
Chyba ja w tą wersję na Pegasusa gram.
Gra została wydana na Amigę i P C w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przez Infogrames, czyli firmę, która dostarczyła nam niejeden wielki hit.
A może na P C w to gram?
North and South zostało bardzo pozytywnie przyjęte i szybko przeportowane na inne platformy, w tym C sześćdziesiąt cztery, N E S-a, Atari S T i Z X Spectrum.
No. A, no.
Ja opowiadać będę o najlepszej amigowej wersji.
Nesowe.
North and South należało do popularnych hybryd gatunkowych i łączyło w sobie elementy prostej gry strategicznej oraz zręcznościowej.
Nie grałem, ale wygląda. No, fajne. Pamiętam. Pamiętam, że jak gówniarz grałem w to jak pojebany. No ale niestety, jako gówniarz to nie miałem za bardzo zmysłu strategicznego i no szło mi, że tak powiem, gównianie, no. Ale gierka zajebista. Może sobie na telefon ściągnę? Może jest.
Całość zajmowała jedną dyskietkę i aż dziw bierze, że zmieściło się na niej tyle dobra.
Super.
Jak łatwo wywnioskować z tytułu, gra dotyczyła amerykańskiej wojny secesyjnej, w której siły
No. Mi się też ta gra podobała, bo był taki serial Północ Południe się nazywa, z Patrickiem Swayze i z tym gościem, co grał Kill Billa. Nie pamiętam, jak on miał na imię i nazwisko. I bardzo lubiłem ten serial. Się nazywa Północ Południe też. O wojnie secesyjnej. Fajne, fajne. Polecam.
dzielnej północy starły się z wojskami zgniłego południa, aby wyzwolić niewolników od zbierania bawełny i dać im w zamian pracę za głodowe pensje w fabrykach.
Stary serial, ale fajny. Mhm.
Całość oparta była jednak bezpośrednio na popularnej belgijskiej serii komiksów opowiadającej o tymże konflikcie.
Mhm.
Tytułu nawet nie będę próbował wymawiać, aby nie kaleczyć języka, ale wyświetla się on teraz na ekranie razem z okładką komiksu.
O, komiksy były. A, ty, coś kojarzę.
Komiks ten doczekał się aż sześćdziesięciu dwóch odcinków i jest wydawany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Coś.
To właśnie po swoim papierowym pierwowzorze gra odziedziczyła styl graficzny oraz humor, którym emanuje przy każdej sposobności.
Mhm. Ale ta gra trudna była.
Proste przerysowane animacje, efekty dźwiękowe czy muzyka, to wszystko potrafi rozśmieszyć nawet największego mruka i nadal zachwyca jakością wykonania.
Przynajmniej wtedy dla mnie. Mhm.
Grę rozpoczynamy od wizyty w nietypowym, bo bardzo interaktywnym obrazkowym menu. Wszystko możemy tu kliknąć i ustawić przez to opcję rozgrywki.
Mhm.
Możemy wybrać kampanię, są cztery do wyboru, jedna na każdy rok wojny. Możemy zmienić poziom trudności dla każdej ze stron, czy wyłączyć elementy zręcznościowe. Ale tego nie polecam, bo gra staje się wtedy słabą imitacją planszowej gry ryzyko. Ostatnią rzeczą jest włączenie lub wyłączenie zdarzeń losowych, Indian, burzy i posiłków z zagranicy, ale o tych opcjach jeszcze za chwilę opowiem.
No. Wydaje mi się, że tu też, może nie wiem, czy on to powiedział, że tutaj można było jeszcze strony wybierać konfliktu, który chcesz. Na pewno tak można było zrobić, że strony konfliktu się wybierało. Albo, po, albo grało się południem, ale generalnie chyba, o ile dobrze kojarzę, rozgrywka wyglądała identycznie.
A, i najważniejsza sprawa. Możemy połaskotać fotografa po tyłku. Bawiło mnie to, jak miałem dziesięć lat i bawi mnie teraz. Ciekawe, co by na to powiedział Freud.
<laughs>
W każdym razie, jak już jesteśmy gotowi, klikamy Go i rozpoczyna się gra.
Nie pamiętam tego, ale chyba też tak robiłem.
Zostajemy przeniesieni na mapę stanów, niekoniecznie zjednoczonych.
Mhm.
Każdy stan to jedno pole i w każdym może stacjonować jeden oddział symbolizowany przez żołnierza w charakterystycznym niebieskim lub szaro-brązowym kubraku.
Mhm.
Jeśli wejdziemy naszym oddziałem na stan zajmowany przez oddział wroga, to dochodzi do walki, z której zwycięsko wyjdzie tylko jedna jednostka. No chyba że ta druga strona zacznie uciekać jak Niemcy w czterdziestym czwartym.
Hm.
W każdym razie naszym celem jest zniszczenie wszystkich oddziałów przeciwnika, co nie jest takie proste, bo strony mogą kupować nowe jednostki za pieniądze z podatków, przewożone pociągiem z fortu do fortu.
Stare gry były super.
Nowe oddziały są też przysyłane co jakiś czas zza Wielkiej Wody, to znaczy z Europy, o ile mamy taką opcję włączoną i zajęty stan Południowa Karolina. Ciekawostka, pamiętam położenie tego i kilku innych stanów dzięki tej grze od dzieciństwa, więc śmiało można ją nazwać produkcją edukacyjną.
Serio? Ciekawe, ciekawe. Nie wiedziałem o tym.
Innym zdarzeniem losowym jest burza, która sprawia, że drogi w jednym ze stanów zmieniają się w rzeki błota, a to redukuje mobilność naszej armii do zera. Nasze oddziały mogą napotkać też opór ze strony autochtonów, gdy zbyt długo będziemy zajmować tereny Indian lub Meksykanów. Nasza jednostka zostanie wtedy wyeliminowana z gry bez walki. Więc
Dobra, ja chyba grałem w inną wersję. Nie pamiętam tego, albo za krótko w to grałem, albo za szybko <laughs> przegrywałem.
nie ma się co za bardzo zapuszczać na Dziki Zachód.
Bo ja nie pamiętam takich rzeczy.
I tyle, jeśli chodzi o elementy strategiczne. Oprócz tego w grze są też partie zręcznościowe. Jedna to bitwa, która rozpoczyna się, gdy dwa wrogie oddziały się spotkają.
O, to to, to lubiłem.
Każda ze stron dysponuje w niej trzema typami jednostek: piechotą, kawalerią i artylerią.
Uwielbiałem to. To było super.
Trzeba zarządzać nimi szybko i zniszczyć przeciwnika, nim ten zrobi to z nami.
Kamerka. Dzięki.
To zadanie utrudniać nam będzie rzeźba terenu, która różni się w zależności od stanu, w którym toczy się bitwa. Raz będziemy walczyć na płaskim i pustym polu, niczym lotnisko w Radomiu, a innym razem od wroga oddzielać nas będzie rzeka, która pozwala naszym oddziałom zażyć nieprzewidzianej kąpieli. Drugi element zręcznościowy to prosta platformówka, w której musimy w krótkim czasie zdobyć fort przeciwnika lub zatrzymać jego pociąg ze złotem. Niby to wszystko mało skomplikowane, ale takie połączenie elementów dawało i daje nadal sporo radości, zwłaszcza jak grało się we dwie osoby przeciwko sobie. W zasadzie to gra jest wręcz do tego stworzona. Granie solo jest fajne, ale radość z grania rośnie w geometrycznym tempie, gdy zamiast komputera gramy z żywym graczem.
No, jak zawsze, no.
Do dziś wspominam emocje, które towarzyszyły mi w trakcie bitwy oraz to, jak z kolegą przełączaliśmy sobie na złość
No wiecie, wpierdolić kumplowi, który siedzi obok i widzicie go wkurwioną minę. To jest to, co było kiedyś esencją grania. Ty widzisz kumpla, który jest wkurwiony, patrzy na ciebie, że ma ochotę cię zamordować, a ty cieszysz ryja. <laughs> Bo wiesz, że mu spuściłeś łomot. <laughs> No.
oddziały, wywołując kłótnie w pokoju. Pamiętam, że kiedyś grałem północ-południe codziennie po szkole. Piękne czasy. Naprawdę uwielbiam tę grę i spędziłem przy niej niezliczoną liczbę godzin. Postaram się jednak wbić na wyżyny obiektywizmu i wypunktować kilka jej wad. Zatem przyczepić się można do A I komputera, jeśli gramy solo.
Piękny czas.
Raz, że nie jest wybitne, a czasem wręcz głupie jak nawalony bimbrem szeregowy na przepustce, bo w trakcie potyczki czasem kieruje swoje jednostki na drzewa oraz budynki i nie potrafi ich ominąć. Dwa. Momentami trzeba oddziały przeciwnika ganiać po mapie przez kilka minut, zanim uda nam się odbyć walkę do końca, bo komputer zaczyna potyczkę, po czym ucieka do innego stanu. Strasznie to irytujące.
<laughs>
Po trzecie, w przeciwieństwie do gracza, A I w trakcie bitwy wykonuje kilka czynności naraz, czym przewyższa gracza, który musi na zmianę żonglować rozkazami dla poszczególnych typów jednostek. Trochę to nie fair, ale rekompensuje to maszynie wspomnianą wcześniej głupotę. I po czwarte, nie ma czwartego. To by było na tyle, jeśli chodzi o wady. Reszta gry jest perfekcyjna. Ech, dzisiejszy odcinek sponsoruje literka O, jak obiektywizm. Została do poruszenia jeszcze jedna kwestia. Czy poleciłbym North and South dziś? Chociaż odpowiedź jest chyba oczywista. Zdecydowanie tak. Lubicie retro lub nie lubicie. Lubicie gry zręcznościowe lub lubicie strategiczne. Lub nie lubicie ani jednych, ani drugich. To nie ma znaczenia. Zagrajcie w North and South w dwie osoby. Gwarantuję, że będziecie się świetnie bawić i nie skończy się na jednej rozgrywce. I to już koniec opowieści o jednej z lepszych amigowych produkcji, jaką bez wątpienia jest North and South.
No, ja grałem na Pegasus akurat.
Zachęcam do komentowania, a jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby dostać powiadomienia o następnych publikacjach.
A może na P C ta też to grałem. Dokładnie tak jest. Tak jest. Zostawcie tutaj.
Ciao!
Pyk. Subek jest.
Polecam kanalik, fajny, macie w opisie, żeby pójść do pana i zasubować, zalajkować i obejrzeć inne materiały, tak? Ale kurde, co do gierki, pamiętam, pamiętam, fajna gierka, fajna. Aczkolwiek ja grałem w wersję Pegasusowo-komputerową chyba. Bardziej chyba Pegasusa, na Pegasusa, ale nie pamiętam.